Proszę Państwa, no o tych dronach chciałem się wypowiedzieć. Miałem to zrobić dobę temu, ale nie było czasu, ale ku mojej uciesze i nas wszystkich zapewne e, analiza sprawy z dronami idzie we właściwym kierunku. E, od pierwszego stanowiska twardego, że to Rosja nas zaatakowała, e, coraz więcej komentatorów dochodzi do wniosku, że to była ukraińska prowokacja. No nie do końca uważam ukraińska prowokacja. Ja to zaraz wytłumaczę, bo, bo to nie Ukraina prowadzi tę wojnę, to tę wojnę prowadzi ktoś, kto jest zainteresowany w zarabianiu na tej wojnie. Też nie do końca jest prawdą, ale dobrze, niech się ludzie rozwijają, niech ewoluują, niech kombinują, niech mówią o tych tematach w ogóle, bo tak to była jakaś zmowa milczenia, że te drony Geran dwa to, to jakieś wabiki są. Proszę Państwa, no to jest po prostu nośnik, a to, czy on ma głowicę, czy on nie ma głowicy, to jest inna sprawa, tak? Jak nie ma głowicy, no to jest wabikiem, a jak jest z głowicą, to już jest to dron bojowy. To nie ma żadnego znaczenia, jaką on ma nazwę, to jest tylko nośnik w zależności co przenosi. Może przenosić puste powietrze, ale może przenosić głowicę. Także to nie jest tak, że drony Geran to są wabiki. To są normalne drony bojowe, mogą być nieuzbrojone w głowicę. Dlaczego tak łatwo jest przeanalizować? I to samo, proszę Państwa, na tych innych dronach też napisy, napisy na różnych częściach nie są napisami, które ja zawsze oglądałem przy różnego rodzaju czy znaczeniu amunicji, tak, i, i tak dalej, i tak dalej. To są, to są, to są napisy robione nawet nie przez Ukraińców, tylko przez kogoś, kto się posługuje alfabetem łacińskim. Dlaczego gang Olsena pozwolił sobie mimo wszystko na tę akcję i, i nie bał się naszej reakcji? Bo oni mają... I tu, by, i tu byśmy zmierzali do, do twórcy tej prowokacji. Było tak wielokrotnie i pewnie jeszcze nie raz będzie, że każda akcja robiona przez gang Olsena od razu dostaje odpowiedni komentarz w mediach głównego nurtu, bo to rosyjski atak, bo to rosyjski atak. I ten tłum, nie wchodząc w szczegóły, po prostu przyjmuje tę narrację. To sprzedajni dziennikarze z mediów głównego nurtu, ci najbardziej szanowani, ci, z którymi sobie ludzie nieraz zdjęcia robią, przecież to jest w ogóle jakieś straszne, to oni usprawiedliwiają działania gangu Olsena. To są bystrzy ludzie, szuje, typowe szuje. Wiedzą, że kłamią, ale jak oni podadzą w różnych mediach, w tych wszystkich lożach prasowych, tam różnych tam ekspertów zaproszą, jak oni podadzą, że to był rosyjski atak, no to mniej więcej się tak utrwala. Tutaj po prostu gang Olsena, który, który to sprowokował, był święcie przekonany, że i tak się uda, i tak się uda, bo narracja będzie narzucona, że to był rosyjski atak. Tak, tak to widzę, tak to idzie. A korzyść z tego całego zamieszania z dronami jest wymierna dla wielkiego kapitału. Trzeba kupić więcej rakiet Patriot, trzeba kupić więcej wyrzutni Patriot i innych systemów, które są, proszę Państwa, bardzo drogie. Tam to są wydatki miliardów dolarów. Ten sprzęt nie kosztuje tyle w produkcji, na nim są gigantyczne marże, na zasadzie dziesięć tysięcy procent zysku. To nie są jakieś firmy oddzielone od rynku giełdowego. Właścicielami, jakimiś tam cząstkowymi, ale znaczącymi tych firm zbrojeniowych są ci, te same fundusze, te same fundusze, które są właścicielami firm, które produkują batoniki. I o ile czytelne by było jakby w tych redakcjach, które kłamią, które buntują na kontynuację wojny na, na Ukrainie, pojawiły się, proszę Państwa, reklamy pocisków Patriot, to, to by było bardzo czytelne wtedy, tak? Ale nie, nie, nie trzeba tego tak robić. Po prostu widzie więcej reklamy batoników. Jakbyśmy przeliczyli, nie, nikt się tym oczywiście nie zajmuje, bo trzeba by poświęcić taką, taką pracę naukowca zrobić, żmudne, mało efektowne, e, czasochłonne, e, to ja uważam, że niektóre reklamy w pewnych mediach, e, a ceny emisji, to proszę Państwa sobie sprawdźcie, jakie są ceny emisji, na przykład na T V N, e, jednorazowa emisja reklamy to są nieraz dziesiątki tysięcy złotych, trzydzieści sekund, to oni nawet takiej sprzedaży tych batoników nie mają. Więc to jest ewidentna płatność poprzez produkcję cywilną, a, a redakcja ma prowadzić narrację, która nagoni z kolei sprzedaż czegoś, co nie będzie nigdy nie reklamowane i dlatego to nie jest czytelne. A ten sam kapitał, te same fundusze inwestycyjne są właścicielami i fabryki, która produkuje rakiety i samoloty, i fabryki, która produkuje batoniki. I tu nadmiernie rzucają po prostu reklamy cywilne, dlatego my nie widzimy związku.
I żeby było jasne, druga strona, czyli ten antysystem, też jest utrzymywany, proszę Państwa, z pieniędzy korporacji. W związku z tym prosi, prosiłbym, żebyście Państwo nie wpłacali na żadne takie te pato-patriotyczne, prawicowe media, bo oni i tak dostaną pieniądze, i tak dostaną pieniądze. Tworzy się jakiś na przykład fikcyjny fundusz. Polonia Polska ze Stanów Zjednoczonych pomaga w utrzymaniu jakiejś telewizji w Polsce, bo, bo ona jest patriotyczna, prawicowa, katolicka. Oczywiście ludzie tam wpłacą, bo, bo chcą tą polskość rozwijać niby i tak dalej, i tak dalej, ale głównie zasila taki fundusz, i tu już prezes takiego funduszu pary z gęby nie puści, głównie jest zasilany, proszę Państwa, z innych fundacji, które już są na pewno fundacjami wielkiego kapitału. I w ten sposób niektóre media nadmiernie się rozrosły w Polsce, które, które udają patriotyczne. Także nie wpłacajcie. Wpłac- proszę Państwa, wpłacajcie na Stowarzyszenie Dziennikarzy Włocławskich. Plansza na początku, plansza na końcu. Nie wpłacajcie, bo oni i tak dostaną wielkie pieniądze. Wielkie pieniądze. Tyle, ile będą chcieli, tyle dostaną, bo muszą wytwarzać narrację zgodną z interesem wielkiego kapitału. I niepotrzebnie ich utrzymujecie dodatkowo, sami się... Albo kupcie sobie coś, obojętnie, kupcie sobie coś, ale nie wpłacajcie, bo i tak ich utrzymają. I tak ich utrzymają. I będą solić głupoty o, o rosyjskich atakach, rosyjskich prowokacjach na równi z tymi, którzy w mediach głównego nurtu utrzymywani są z reklam batoników. Na Brauna też proszę nie wpłacać, bo też dostanie pieniędzy ile, ile mu potrzeba ze Stanów Zjednoczonych.